Twój pojazd jest wyposażony w modułowe relingi dachowe, które można mocować wzdłuż i w poprzek zgodnie z konkretnymi potrzebami transportowymi. Najpierw wyjmij klucz znajdujący się w podręcznym schowku. Odepnij te wypustki i ustaw je pionowo. Kluczem odkręć śruby, a następnie podnieś relingi i ułóż je poprzecznie. Umieść belki wyprofilowaną stroną w kierunku przodu pojazdu, co poprawi aerodynamikę. Kluczem przykręć śruby, aby solidnie zamocować belki, a następnie zapnij wypustki. Analogiczna procedura służy do wzdłużnego mocowania belek. Pamiętaj, że przy mocowaniu wzdłużnym relingów nie można zamieniać miejscami. Jeżeli belki zamocowane poprzecznie nie są używane, lepiej je przemontować wzdłużnie, ponieważ wtedy pojazd stawia mniejszy opór aerodynamiczny i w efekcie zużywa mniej paliwa. Na koniec pamiętaj, aby nigdy nie wjeżdżać do myjni z belkami zamontowanymi poprzecznie.